W poprzednim odcinku.
Tak, pijemy, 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 bo czas ucieka.
Ta.
Wypijmy za zdrowie Wiedźmina i jego narzeczonej!
Słyszałaś, Shani? Jesteś moją narzeczoną. Wiesz, co to oznacza?
Nie.
Nie. Co?
<laughs>
Że powinniśmy się zachowywać jak narzeczeni.
Czyli jak?
Ja ci będę kadził, ty się będziesz opierać, a potem i tak wszyscy wiedzą, jak to się skończy.
Mhm.
Ach, przednia zabawa, przednia! No, chodźmy dalej.
Ta, ale my chyba zrobiliśmy wszyściuteńko, nie? I dość...
Do twarzy ci z tymi osimi uszami.
Dobra, to idziemy.
Dobra zabawa ten gwint. Dalej, zróbmy coś jeszcze.
Dobra, nie chce mi się biegać, także no. No i jestem. No i koniec i super. <laughs> Zaraz pewnie północ będzie.
Muszę cię na chwilę zostawić. Jestem druhną i w czasie oczepin moje miejsce będzie przy pannie młodej.
Idź, Shani, ja sobie poradzę. Możesz być o mnie spokojna.
No, zaraz będzie jakaś. <laughs> O, zaraz będziemy komuś mordę ubijać.
Panie i panowie, ponieważ już dawno się tak dobrze nie bawiłem, postanowiłem wygłosić mowę.
Okej. Oho.
Geralt, nie trzeba.
Będzie mowa i koniec, jak nie, to nie. A dawaj.
Co nie trzeba? Jak nie trzeba, jak trzeba. No, więc do tej pory uważałem wiejskie zabawy za coś niegodnego szlachcica. No bo sami powiedzcie, czy jak któryś z was byłby szlachcicem, to by się zadawał z pospólstwem?
O matko.
Urodę wiejskich dziewek owszem, doceniałem.
Nie.
I nadal doceniam. I jakbym miał więcej czasu, to bym was wszystkie o tym przekonał. O parobkach nie mówię, bo ich w ogóle nie zauważałem. Czasem jeden z drugim mi konia oporządził, ale gęby do żadnego nie otworzyłem.
Nie mogę nie mówić.
I nie otworzyłbym nawet za pieniądze. W życiu trzeba mieć jakieś zasady.
A masakra.
No nie jest tak? I tak było do dzisiaj. Ale dzisiaj wszystko się zmieniło.
Okej.
Dzięki wam zrozumiałem, że wieśniak też człowiek. Pogadać z wami nie ma o czym, to fakt. Ale wiecie co? Już mi to nie przeszkadza. I dziękuję wam za to. Lubię was.
<laughs> Nice.
Dochodzi północ, pora na oczepiny.
Zaraz, jeszcze nie skończyłem.
Skończyłeś.
Wszystkie panny na oczepiny!
Ty też jesteś panną, Shani.
Już północ wybiła, oczepin czas.
Okej.
Co się w duszy komu gra, co kto w swoich widzi snach. Czy to grzech, czy to śmiech, czy to kapcan, czy to pan, na wesele przyjdzie kan.
Okay. Się jakiś fajny filmik włączę. <laughs> Aha, będzie zabawa. Coś czuję, że Shani to będzie miała.
Wedle przepowiedni, ta, co dostała wianek, następna wyjdzie za mąż.
Aha. Nice. Mówiłem. Coś tak podejrzewałem. Co? Czemu sobie łapę przyciąłem? Halo. Krwią to piszemy, masakra. Pewnie dla Olgierda. Albo coś.
Naprawdę musiałeś?
Ech, przypomniało mi się, jak to wyśmienicie się bawiłem na Olgierdowym weselisku.
No nie mogłem się powstrzymać, musiałem mu napisać parę słów. Przekażesz mu ten list?
A.
Przekażę.
Dzięki. Równy z ciebie gość, Wiedźminie. Chociaż nudziarz.
Oj, tam marudzisz. Taki jest Geralt, no cóż.
Piękny zwyczaj. Krasnolice panny wirujące w tańcu, rozpuszczone włosy, rozchełstane bluzki, a pod bluzkami falujące.
Daruj sobie.
Widziałeś? Shani złapała wianek. Wedle chłopskich podań to ona następna pójdzie za mąż.
No spoko.
Możliwe. Wybiła północ i wedle naszej umowy wracasz do krypty.
Nie mogę. Mam tu jeszcze sprawę do załatwienia.
Minęła północ. Możesz już zdjąć swoje piękne uszy. Jeżeli chcesz, oczywiście.
Są bardzo ładne, ale myślę, że sobie od nich odpocznę.
Duch Witolda już poszedł?
Nie.
Widzisz? Pyta o mnie. Znaczy tęskniła.
Cały czas tu jestem, moja słodka.
No, co tutaj się będzie działo?
Ten całus w tańcu tak mi uderzył do głowy, że choćby mnie mieli wysłać na męki, nie odejdę, póki nie dostanę jeszcze jednego albo dwóch. W ogóle wezmę, co dasz.
Mam nadzieję, że dobrze się bawiłeś.
Pocałowałaś mnie. Wiedziałem, że tak to się właśnie skończy. A przecież to dopiero początek.
Nie, to koniec.
To już koniec.
Wybiła północ. Chyba już na ciebie czas.
A tam nie przejmujmy się drobiazgami. Póki śmierć się o mnie nie upomniała, chyba możemy się jeszcze bawić, prawda?
Nie.
A co z Geraltem? Przecież dałeś słowo.
Shani, skarbie, jestem martwy. Nie wymagaj zbyt wiele od trupa.
Witoldzie von Everec, wracaj tam, skąd przyszedłeś. Proszę.
Okej.
Nie wtrącaj się.
O. O, to było szybkie.
Przestań! Błagam cię! Przestań!
Precz stąd, albo zabiorę cię ze sobą i sprawię, że będziesz tęsknił za swoją cuchnącą kryptą. Wybieraj.
Okej.
Nie dręcz go.
<laughs> Na pewno nie zadręczę go na śmierć.
No to nieźle. To gruba sprawa.
Co tu się dzieje?
Co z nim zrobiłeś i musiałeś tak ostro, dzięki było. Nie, pierwsze.
Co z nim zrobiłeś?
Odesłałem go tam, skąd przybył.
Chyba nie zrobiłeś mu krzywdy.
Jedynie pozbyłem się natręta. Nie było potrzeby, żebyście dłużej znosili jego impertynencję. Bo widzisz, Geralt wypełnia pewne zadanie.
Oj, tam było dobrze.
Ach, Geralt zawsze wypełnia jakieś zadanie. I zawsze znika, kiedy już mu się to uda.
Kto wie, może tym razem będzie inaczej. Zauważyłem, jak na siebie patrzycie. Poza tym całkiem przypadkowo znam waszą przeszłość.
Aha.
Naprawdę? Skąd?
Shani kochana, czy pytasz orła, jak to się dzieje, że umie latać?
No, ja zawsze.
No, ale najważniejsze, że Witold von Everec nie będzie już wam przeszkadzał.
Mhm.
Fakt, niedługo będę się zbierał, chciałbym zostać dłużej. Ojej.
Chciałbym zostać dłużej, ale
Nie tłumacz się, Geralt. Nie mam do ciebie pretensji.
Albo tamto pierwsze może, nie wiem.
Wiedźmiński fach rządzi się swoimi prawami. A co do mnie, to może po prostu zbyt dużo sobie obiecywałam po tym weselu.
nie rozumiem.
Nieważne. Idę do Aldony. W końcu jestem druhną.
Mhm.
Próba zrozumienia kobiety zawsze się tak kończy.
A ty ją rozumiesz?
Oczywiście. Kobiety są bardzo proste. Problem polega na tym, że mężczyźni są skończonymi głupcami. Twoja przyjaciółka będzie się teraz obnosić ze swoim smutkiem.
A, czyli ty jesteś babą, wszystko wiadomo, lustereczko.
Narwij jej kwiatków albo przynieś coś do picia. Od razu jej przejdzie.
Obejdę się bez twoich rad.
Zależy jej na tobie. I ona też nie jest ci obojętna. Przecież nie musisz się z nią wiązać. W relacjach między ludźmi najpiękniejsza jest ta spontaniczna szczerość.
Okej.
Nie musicie skończyć jak Aldona i Jawnot. Dwoje biedaków, którzy weszli w układ, z którego nie mogą się już wyplątać. Wy możecie po prostu cieszyć się sobą. Miłej zabawy.
Mhm. No, miłej zabawy to będzie, jak się pozbędę tego gówna, co jest mi dał na twarz. Dobra, tutaj coś mamy do podniesienia. To w sumie nic, a co tutaj jest? Jest coś tutaj w ogóle, co mogę podnieść?
A to jarzębina. Shani wspominała, że robiła z niej korale. Ładne, ale czy to ją pocieszy?
O, proszę bardzo. Zerwij.
Dobra, zrywam. Rany, ale ze mnie romantyk.
No co, no robiła korale, no to myślę, że może być, tak? Najlepiej. <laughs> Ale wyrwał kwiat od razu, po co? Dobra, to idziemy dalej. I po co ja wydawałem na fryzjera, skoro i tak mi tutaj opieprzył chłop. Masakra, no masakra.
Kawaler z badylem! Czy się pewno coś Ciągle tu jesteś? Myślałam, że musisz iść do Olgierda.
Poczeka sobie.
Tak rzadko się widzimy. Chyba nic się nie stanie, jeśli pójdę do Olgierda rano. Uśmiechnij się, Shani.
No.
Pamiętałeś, że lubię jarzębinę.
Jakbym miał zapomnieć.
Pamiętam różne rzeczy związane z tobą.
W ogóle to dlaczego jesteś smutna? Na weselu ludzie się weselą.
Smutna? Nie, to nie to. Nostalgia mnie naszła, kiedy złapałam ten wianek. Uświadomiłam sobie, że lata lecą, a ja nic. Tylko się uczę, przyszywam nogi i jestem sama.
No tak. Masz mnie.
Zawsze masz mnie.
Na ile? Dzień, dwa. Nie zrozum mnie źle, to bardzo miłe, ale ty przychodzisz i odchodzisz, a mi potrzeba kogoś, z kim co wieczór po całym dniu opatrywania ran i zszywania flaków mogłabym usiąść, napić się wina i trochę pośmiać, oderwać od tego wszystkiego.
Mhm. No tak.
Rozumiem. Cóż, nie mogę być z tobą codziennie, ale zawsze się cieszę, kiedy się widzimy. A dziś jestem cały twój.
Mm.
No dobrze. W takim razie wypijmy za dzisiejszy wieczór.
Za dzisiejszy wieczór. Chwilo trwaj.
Oj, trwaj, trwaj jak najdłużej. Znowu muzyczka.
Ach, grajkowie się popili, bo coraz bardziej fałszują.
Mhm.
Chodźmy na spacer.
Nie wiem, jak dla mnie to ja cały czas normalnie słyszę tak samo muzykę, ale dobra.
Dobry pomysł.
No coś tutaj będzie się działo.
I jak ci się podobało wesele?
Nie lubię wesel, było nieźle.
Nie było źle. Gdybym jeszcze nie musiał się użerać z duchem tego szaleńca, mógłbym uznać, że było całkiem dobrze. Chociaż przyznam, że dzięki niemu przeżyłem rzeczy, których normalnie pewnie bym nie doświadczył.
Masz na myśli uganianie się za psem po lesie czy bójkę na sztachety?
Nie wymieniłaś wszystkiego. Był jeszcze pocałunek.
Aha.
To prawda, ale zainicjował go raczej Witold, nie ty.
Jego wola, ale moje ciało. Wszystko czułem. To mi przypomniało dawne czasy.
Aha.
W zimę? A ja myślałam, że wolałbyś zapomnieć o tej historii z Katrioną.
Już dawno zapomniałem. Staram się pamiętać tylko o tej romantycznej części naszej przygody.
Aha. Dość ciekawie.
Pieniędzmi to niech się pan w ogóle nie przejmuje. Mój warsztat się bardzo dobrze rozwija.
No to bardzo dobrze, bo u nas z forsą cienko. Tylko nie mów mojej starej, bo by się denerwowała, że ci się przyznałem.
Wiadomo, szwagier.
Niech się pan nie martwi, będę milczał jak trup. Przecież musimy sobie pomagać.
Skończ już z tym panem. Władek jestem.
Ale możesz mi mówić tato.
Szwagier mu.
Dzięki. Zaszczycony jestem. Napijmy się, tato.
Nie, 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 szwagier, napijmy się, szwagier brzmi o wiele lepiej.
Wygląda na to, że rodziny wreszcie się dogadały.
Po pijaku teść z zięciem zwykle zawierają męski pakt. Albo leją się po pyskach.
Bałam się, że nie dojdzie do ślubu.
Albo leją się po pyskach, a potem piją, nie?
Przez te różnice majątkowe?
Mhm. Dla rodziny Jawnuta jego związek z Aldoną to mezalians.
Ale widać, że się kochają.
Medalion. Aha.
W takich sytuacjach rodzice zwykle ustępują.
No, nie wiem. Moja matka raczej by nie odpuściła, gdybym sobie wybrała nieodpowiedniego kawalera.
Nieodpowiedniego, czyli jakiego? Na pewno byś ją znała. O, dobra, to jakiego?
A jaki to jest nieodpowiedni?
Taki jak ty, Geralt.
Dotąd każdy.
Mhm.
Czyżbyś jej przedstawiała samych grajków, kuglarzy i wiedźminów?
<laughs> Nie. Ale ona by dla mnie chciała kogoś z majątkiem, konkretnym zawodem, dobrze wychowanego.
To chyba nic złego.
Tak, ale ciężko znaleźć kogoś takiego i jeszcze, żeby do tego był choć trochę zabawny.
To prawda.
No, ale moja matka uważa, że już na studiach powinnam sobie była znaleźć męża.
A, cóż.
A że tego nie zrobiłam, cóż, jestem pewna, że według niej coś jest ze mną nie tak.
Shani, daj spokój. Po pierwsze, mamy XIII wiek. Dziewczyny nie idą na studia po to, żeby złapać męża, tylko żeby się kształcić i robić to, w czym są dobre.
No.
A po drugie, masz doktorat, własną praktykę, pomagałaś na froncie. No i jesteś po prostu dobrym człowiekiem. Wszystko z tobą w porządku.
Naprawdę tak myślisz?
Tak.
Mhm. Dobra, to gdzie idziemy? O, już ktoś tam leży.
Popatrz na dzielnych braci.
Nawaleni jak sztachety, które powyrywali z płotu.
Tylko im twarze obiłem też, nie?
Ciekawe, gdzie jest teraz ich siostra. Nie upilnowaliby jej nawet przed niegrzecznym czterolatkiem.
Jakby się nie pojawili, zaciągnąłbyś ją na siano. Moim zdaniem miała na to ochotę.
Ale ja wolę ciebie jak... Dobra.
Ale ja nie miałem ochoty, więc pewnie próbowałbym odzyskać panowanie nad sobą.
A ja myślałam, że skorzystałbyś z okazji.
Nie potrzebuję takich okazji.
Stałeś się powściągliwy?
Powiedzmy, że stałem się wybredny.
Mówisz tak, jakbyś miał kogoś na myśli.
Bo mam. Zgadnij kogo.
Dosyć ciekawe jezioro wymyśl...
Ale tu pięknie.
Młyśkie. No.
Znowu tekstik wybieram jakiś?
Zastanawiam się nad tym pocałunkiem.
Jakim pocałunkiem?
Kiedy siedzący we mnie duch Witolda dał ci całusa. Ciekaw jestem, czy bez niego byłoby tak samo, czy jednak inaczej.
Tego to ja już nie wiem.
No, ja też nie wiem.
Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać.
Ta krew dalej na naszej ręce jest. Ale też musiał napisać list do brata, ale dlaczego z mojej ręki? Dlaczego przeciął mi dłoń? Ja się pytam.
Jak wypadło porównanie?
Zupełnie, zdecydowanie lepiej.
Zdecydowanie wolę cię całować osobiście i z własnej woli. Popraw mnie, jeśli się mylę, ale zdaje mi się, że Witold nie chciał poprzestać na samym pocałunku.
To prawda. Był bardzo konkretny, to mu trzeba przyznać. Co czasami ma swoje zalety.
Racja. Może zaoszczędzić sporo czasu.
A jak to jest dziś z tobą, Geralt?
To nieźle.
Masz czas, który chcesz ze mną przetrwonić, czy wolisz już wracać?
Dobra, pierwsze.
Obiecałem ci ten wieczór, więc dotrzymam słowa. I zamierzam być zdecydowanie bardziej konkretny niż Witold.
<laughs>
Brzmi ciekawie.
A będzie jeszcze ciekawiej.
No to zapilnowali siostrzyczkę.
Niestety mostek jest zajęty.
Czuję, że miejsce zaraz się zwolni.
No i już się zwolniło.
Skąd wiedziałeś?
Jestem jasnowidzem.
O, ja coś czuję, że Geralt użył swoich mocy.
O, prawie pełna.
Żal marnować.
Jak ją tu zostawimy, może ją znaleźć ktoś bardzo pijany i to się może dla niego bardzo źle skończyć. A ja składałam przysięgę. Przede wszystkim nie szkodzić.